Oto teraz jesteśmy w Visual Studio. Mamy tutaj już otwarte nasze rozwiązanie DevHobby App, które ma w środku osiem projektów, które utworzyliśmy we wcześniejszym odcinku. Ja używam tutaj Visual Studio dwa tysiące siedemnaście edycji Community, ale dowolna edycja będzie jak najbardziej dobra. Możesz nawet mieć wersję Visual Studio dwa tysiące piętnaście w dowolnej edycji, czy to Visual Studio dwa tysiące piętnaście, czy dwa tysiące siedemnaście w dowolnej edycji. Cały kod będzie działać bardzo dobrze. Natomiast jeśli będziesz chciał używać Visual Studio starszej edycji dwa tysiące trzynaście, no to wtedy większość tego kodu również będzie działać, natomiast nie będziesz w stanie wypróbować żadnej z nowych funkcji C Sharp sześć zero. Także zachęcam do ściągnięcia sobie najlepiej Visual Studio dwa tysiące siedemnaście Community. Czyli tak, mamy tutaj otwarte nasze rozwiązanie, mamy tutaj projekt Windows Forms, mamy tutaj projekt W P F i mamy projekt Weba. Wszystkie te trzy projekty są oczywiście warstwą naszego interfejsu użytkownika. No a tutaj mamy projekt B L L, jest to komponent naszej warstwy logiki biznesowej. Jest to nasza logika biznesowa. I w tym kursie skupimy się przede wszystkim na tym komponencie warstwy logiki biznesowej. I wewnątrz tego projektu, aby móc teraz przeprowadzić testy, no to najpierw dodamy sobie klasę, którą będziemy mogli wykorzystać w naszych testach. I tutaj, gdy tworzyliśmy ten projekt, została automatycznie dodana klasa jeden. My sobie dodamy klasę dostawca. Możemy zmienić tą nazwę tej klasy, zmień nazwę i zmienimy na dostawca. Taką klasę potrzebujemy w naszej logice biznesowej. Zmieniamy nazwę na dostawca i chcemy, żeby nazwa klasy w tym pliku również się zmieniła. Dobrze, teraz ona się zmieniła. Możemy sobie ją otworzyć. No i mamy tutaj klasę dostawcy i teraz do naszej klasy dostawcy dobrą praktyką jest dodawanie komentarzy, no to użyjemy trzech ukośników i dodamy sobie komentarz, że ta klasa zarządza dostawcami, od których kupujemy nasze produkty.
Dobrze, dodaliśmy sobie komentarz. No to teraz do naszej klasy dodamy sobie kilka podstawowych pól, które będą w naszej klasie. Powiedzmy, że nasza klasa będzie potrzebować dostawca I D, identyfikator tego dostawcy. No to korzystamy ze snippetu prop, dwa razy tab i identyfikator dostawcy będzie typu integer i będzie się nazywał dostawca I D. I teraz enter. Kolejną właściwością, jaką będziemy potrzebować, to będzie nazwa firmy. Nazwa firmy, no to oczywiście typ to będzie string, nazwa firmy, enter i dodamy sobie jeszcze trzecią właściwość, to będzie e-mail. E-mail oczywiście również będzie typu string i będzie to e-mail. I teraz enter. No i dodamy sobie do tej klasy jedną metodę. Będzie to wysyłanie wiadomości e-mail. No to dodamy sobie teraz metodę. Metoda będzie publiczna, będzie zwracać string i będzie się nazywać wyślij e-mail witamy. Wyślij e-mail witamy. I do tej metody będziemy przekazywać wiadomość, czyli typ string wiadomość. To będzie nasz parametr, który przekazujemy do metody. W środku tej metody zadeklarujemy sobie zmienną e, email service i ten e, email service będzie miał metodę, która będzie odpowiedzialna za wysyłanie wiadomości. Czyli deklarujemy sobie email service. Tego email service tej klasy jeszcze nie mamy, no to też będziemy musieli sobie utworzyć. Czyli deklarujemy sobie tutaj email service. Tak? Tak jak widzimy, nie mamy tej klasy. I teraz moglibyśmy tą klasę email service sobie wygenerować, najeżdżając na email service i tutaj możemy wygenerować generuj element klasy email service w nowym pliku. Gdybyśmy to zrobili, no to ta klasa zostanie wygenerowana tutaj. Mamy tą klasę email service, ale my nie chcemy, żeby ta klasa trafiła do naszego komponentu, naszej warstwy logiki biznesowej. Także to cofniemy, usuniemy to stąd. My chcemy, aby nasza klasa email service, tak jak już zapewne wiesz z slajdów, chcemy mieć klasę email service, która będzie w komponencie bibliotecznym. Czyli chcemy taką klasę dodać do naszego komponentu common. To możemy sobie skopiować tą nazwę i tutaj chcemy mieć klasę która będzie wysyłała e-mail. Czyli zmienimy sobie nazwę tej klasy na email service. Tak, chcemy, aby ta klasa się nazywała email service i tą klasę za chwileczkę sobie tutaj zaimplementujemy. Wracamy teraz do naszego dostawcy i tutaj, żebyśmy mogli używać tej klasy z komponentu common w naszej warstwie logiki biznesowej, no to musimy tutaj dodać odwołanie. Jak sobie klikniemy prawym, dodaj odwołanie, czyli dodaj referencję do def common. I tutaj to zaznaczymy i zostanie dodana, dodane odwołanie. Ale moglibyśmy sobie to również dodać szybciej, na przykład tutaj zaznaczyć to podczerwone podkreślenie i tutaj rozwinąć ten trójkącik i tutaj możemy dodać odwołanie do elementu def hobby common. I to również powoduje dodania tutaj tego odwołania. W tym momencie mamy już tutaj naszą klasę email service widoczną. No to dobrze. Chcemy tutaj mieć tą metodę w naszych dostawcach, aby wysyłała e-mail witamy. No to tworzymy sobie tutaj ten email service, który będzie odpowiedzialny za wysyłanie tej wiadomości. No to teraz zadeklarujmy sobie może zmienną temat wiadomości. Tu będzie temat i tutaj sobie zadeklarujemy, że będzie to tekst witaj, tak, plus nazwa firmy, czyli this nazwa firmy, nazwa firmy i na końcu średnik. No i zadeklarujmy sobie jeszcze teraz potwierdzenie zmienną var potwierdzenie. I teraz będziemy chcieli na tym naszym email service odwołać się do naszego email service, który właśnie utworzyliśmy, i będziemy chcieli wysłać wiadomość. Czyli będziemy chcieli wywołać metodę wyślij wiadomość. Tej metody jeszcze nie mamy, ją utworzymy za chwilę i w tej metodzie będziemy chcieli przekazać temat tej wiadomości, czyli tą zmienną temat, którą tutaj utworzyliśmy. Będziemy chcieli przekazać wiadomość, czyli ten tekst wiadomości, który ma zostać wysłany, wiadomość. No i będziemy chcieli przekazać e-mail, na jaki ma być wysłany, czyli this email, czyli nasz e-mail naszego dostawcy. I na końcu średnik. No i oczywiście ta metoda będzie zwracać potwierdzenie. Return potwierdzenie. Na końcu średnik.
O, średnik. Dobrze, no i to by była nasza cała klasa dostawcy. Skończyliśmy metodę wyślij e-mail witamy. No i teraz oczywiście dodaliśmy e-mail service do klasy, do komponentu common. Mamy klasę email service, która będzie wysyłać wiadomość, ale jeszcze w tym momencie nie mamy tej metody do wysyłania wiadomości. No to możemy ją teraz zaznaczyć i możemy tutaj sobie rozwinąć i dodać generuj metodę email service, wyślij wiadomość. No to chcemy, żeby taka metoda została wygenerowana. Teraz widzimy, tutaj możemy sobie jeszcze usunąć, klikając prawym, usunąć i posortować usingi. Niepotrzebne usingi zostały usunięte. Tutaj wygenerowaliśmy tą naszą metodę i pojawił się błąd return potwierdzenie. A to dlatego, bo teraz nasza metoda wyślij wiadomość zwraca object. No a my tutaj chcemy, żeby to był string. Ma zwracać string. Musimy sobie to zmienić tutaj na string. I teraz w naszej klasie dostawcy nie ma żadnych błędów. Możemy ją zapisać i przejdziemy do klasy email service i zdefiniujemy klasę email service. Ale jeszcze wróćmy do naszej klasy dostawca i tutaj dodamy sobie oczywiście do metody wyślij e-mail witamy komentarz. I tutaj sobie dodamy komentarz wysyła wiadomość e-mail. Wysyła wiadomość e-mail, aby powitać nowego dostawcę. Aby... Dobrze, dodaliśmy komentarz. Metoda wysyła wiadomość e-mail, aby powitać nowego dostawcę. Możemy sobie zapisać i teraz naszą metodę wyślij wiadomość w klasie email service możemy oprogramować. No to dobrze. To jest nasza metoda wyślij wiadomość. Nasza metoda zwraca string, przyjmuje string temat, string wiadomość i string e-mail. I to jest, tutaj przekazujemy e-mail, a tutaj jest to e-mail odbiorcy. To możemy sobie tutaj nazwać, że to będzie odbiorca. Odbiorca. I teraz dodamy sobie komentarz do naszej metody. No i nasza metoda wysyła wiadomość e-mail, czyli wysyła wiadomość e-mail. I teraz również dodamy sobie odpowiednie komentarze do parametrów. Temat, no to wiadomo, jest to temat wiadomości. Dodajemy te wszystkie komentarze, trzymamy się dobrych praktyk. Dodajemy teraz wiadomość. Wiadomość, no to jest wiadomość tekstowa, która jest wysyłana, czyli wiadomość tekstowa. Odbiorca, no to jest adres e-mail odbiorcy wiadomości, czyli adres e-mail odbiorcy wiadomości. Dobrze, mamy dodane komentarze. No to teraz tutaj zaimplementujemy kod, aby wysłać wiadomość e-mail. Dodamy sobie tutaj komentarz. Kod, aby wysłać wiadomość e-mail. Kod. No i tutaj powiedzmy zadeklarujmy sobie teraz zmienną potwierdzenie. Potwierdzenie i potwierdzenie, no to będzie wiadomość wysłana. Wiadomość wysłana i plus temat tej wiadomości. Temat, wiadomość wysłana i jaki jest temat. No i następnie dodamy sobie tutaj kolejną zmienną, to będzie logowanie informacji. I tutaj sobie dodamy zmienną logowanie serwis. Logowanie serwis. Tego logowanie serwis jeszcze nie mamy. Będziemy go musieli również utworzyć. Logowanie serwis, tak? I tutaj będziemy odwoływać się do logowanie serwis i będziemy chcieli zalogować. Logowanie. Wykorzystamy metodę logowanie, której jeszcze nie mamy i ta metoda będzie przyjmować potwierdzenie. Potwierdzenie, średnik. No i tak jak powiedzieliśmy, nasza metoda ma zwracać potwierdzenie. No bo tutaj oczekujemy na potwierdzenie, że e-mail został wysłany. No i nasza metoda return zwraca potwierdzenie. Potwierdzenie, czyli zwraca string potwierdzenie. O. No a tutaj oczywiście powinien być utworzony kod, który rzeczywiście wysyła tą wiadomość. No my tego teraz nie będziemy tworzyć. Teraz jeszcze nam jest potrzebny tylko komponent logowanie services. No i ten komponent również chcemy utworzyć w warstwie bibliotecznej, czyli dodajemy go do komponentu common i tutaj dodajemy sobie teraz nową klasę. Ta klasa będzie logowanie serwis. Dodajemy. Ta klasa oczywiście będzie publiczna. Dobrze, no to teraz oczywiście na początek dodamy sobie tradycyjnie komentarz do naszej klasy. Klasa zapewnia logowanie.
Logowanie. No i ta nasza klasa ma mieć metodę, która nazywa się logowanie. No to możemy sobie zaznaczyć tą metodę, skopiować tą nazwę. No i tutaj utworzymy sobie tą metodę logowanie. Będzie to oczywiście publiczna metoda, która będzie zwracać string, będzie się nazywać logowanie, no i która przyjmuje akcję do zalogowania, czyli string akcja. No i tutaj oprogramujemy sobie tą metodę. No tutaj jeszcze do metody dodamy komentarz i tu będzie loguję akcję. Loguję jakąś akcję. Loguję akcję. No i tutaj akcja, ten parametr to jest akcja do zalogowania. Akcja do zalogowania. No i teraz w środku tej metody będziemy logowali tą akcję. Czyli tutaj sobie zdefiniujemy zmienną tekst do zalogowania i tutaj równa się i to będzie akcja i tutaj dodajemy sobie tą akcję, ten parametr, jaką dostajemy akcję do zalogowania. No i na konsolę będziemy sobie wyświetlać ten tekst do zalogowania. No i tutaj nasza zmienna logowanie będzie zwracać ten tekst do zalogowania i średnik. No i to wszystko. Usuniemy tutaj niepotrzebne usingi i możemy zapisać. To jest cały kod naszej metody logowanie i naszej klasy logowanie serwis. Tutaj mamy klasę email service, też już gotową i całą. Możemy usunąć niepotrzebne usingi, zapisać. Tu jest wyślij wiadomość. No i nasza klasa dostawcy. Klasa nasza dostawcy ma te trzy właściwości i metodę wyślij e-mail witamy. No i teraz nasza klasa dostawcy ma metodę, tak jak powiedziałem, wyślij e-mail witamy. No i metoda ta wysyła e-mail, wiadomość powitalną do dostawcy. I tutaj mamy tekst witaj i nazwę firmy dostawcy. No i ta metoda ma prosty błąd. Widzisz ten błąd teraz? Widzisz go? Nie widzisz? No to pozwól, że teraz nasze testy jednostkowe znajdą ten błąd dla nas.